Jest to miasto, które, z którym mieszkam z wyboru po prostu. Ja jednak jeździłem po świecie, ciągle chciałem gdzieś zaczepić kotwicę, ale nie udawało się. To znaczy po prostu no zawsze mnie ciągnęło do Krakowa. Tu studiowałem, tu przyjechałem, mając siedemnaście lat. Tu wiele się nauczyłem po prostu. Pierwsze kroki stawiałem, raczkowałem w ogóle w Krakowie.
Urodził się w Dębicy dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Twórca przełomu, artysta niepokorny, wybiegający swym stylem poza obowiązujące prądy i kierunki. Krzysztof Penderecki jest kompozytorem, który ciągle zaskakuje zarówno muzykologów, jak i słuchaczy. Jego bogata twórczość, obejmująca różne gatunki i formy, wzbogacana jest o coraz to nowe dzieła. Krzysztof Penderecki jest typem człowieka renesansu, ulegającym czarowi natury, niestroniącym od przyjaciół, interesującym się innymi gatunkami sztuki, filmem, teatrem, literaturą, filozofią i sztukami plastycznymi.
Penderecki zrehabilitował to, co się nazywa zaangażowaniem twórcy. Jest twórcą tak zaangażowanym jak nikt dotąd w Polsce, chyba od czasów Chopina, wbrew pozorom właśnie od czasów Chopina, który był także zaangażowanym twórcą, więc nikt tak jak Penderecki nie zaangażowany w historię, współczesną historię Polski. Ale przypomniał w ogóle, że sztuka może być i według niego powinna być zaangażowana, a więc spełniać funkcje pozaestetyczne również.